Kolejny blok boczny. Partner wykonuje uderzenie sierpowe lub otwartą dłonią krawędzią shuto Yokomenuchi. Ważne tylko, żeby trajektoria była w ten sposób, od boku. Żaden skos, nie, nie jakiś prosty, tylko od boku. Teraz co robimy? Sprawdzamy sobie co jakiś czas, czy partner faktycznie nas uderza znowu. I tak jak robiliśmy na sucho, czyli ta jedna ręka idzie obok policzka, druga idzie tutaj. Dodatkowo robię taki ruch barkiem, żeby zamknąć jeszcze bardziej e, tą powierzchnię, tą płaszczyznę, gdzie jest szczęka, żeby partner nie, nie mógł się przebić, w razie czego tu, tylko przeszkadza mu ten bark. No i oczywiście ta druga ręka też jest do pomocy albo z tej strony, albo tutaj, albo troszkę przed nami, byle żeby ona była przy twarzy, a nie żeby tak sobie zwisała. Czyli bardzo powoli z partnerem. Raz, jedna strona, wracamy tu. Druga, hop, wracamy z powrotem. Teraz jest na przykład zmiana, że ja chcę uderzyć. Raz z jednej, wracam, raz z drugiej. Powrót i jeszcze raz. Hop, jedna strona, druga strona. Pamiętamy znowu o tym, żeby było dostosowane tempo, żeby się nie śpieszyć. Jest to jeden z trudniejszych bloków tak naprawdę na początek, kiedy ktoś dopiero zaczyna. Na pewno ma też dużo takich elementów, które łatwo zapomnieć, typu właśnie ta broda, ten bark, czy ta druga ręka. Nie śpieszymy się, dbamy o to, żeby ćwiczyć spokojnie, powoli, zachowując wszystkie te elementy.